Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku poradnika do gry Enshrouded. W tym odcinku postanowiłem wrócić troszkę do technik budowania. Dawno nic nie było z technik budowania. Tutaj zostawiłem sobie taki fragment, żeby wam to zaraz wszystko ładnie wytłumaczyć. Oczywiście, tak jak obiecałem w jednym z filmików, będziemy budować tutaj farmę dla zwierzaków. I co warto wiedzieć, jak się zaczyna budować taką farmę, w ogóle jak się zaczyna budować jakiekolwiek budynki. Najlepiej sobie to wszystko rozplanować już od samego początku, dlatego że część rzeczy później nie zrobicie, jak już będziecie mieć gdzieś na przykład wybudowane fundamenty czy inne takie rzeczy. Na przykład, zobaczcie, tutaj te prysznice tutaj, ja to stosuję, będą tutaj u mnie, to są te nowe, które zostały dodane w tym patchu piątym. U mnie będą, jak widzicie, jako system nawadniania tutaj irygacyjnego. No jeżeli chodzi o farmę dla zwierzaków, no to wiadomo, tutaj będą mieć spanko, tutaj musi być jakiś system nawadniania i usuwania, powiedzmy, odchodów, czyszczenia, więc jak widzicie, tutaj mam takie kanały porobione. Te kanały będą się łączyć z moimi kanałami w bazie, ale to tam kiedyś w przyszłości Wam też pokażę. Natomiast tutaj dlaczego nie ma tego irygacyjnego? Dlatego, że tu będzie coś innego, to też w przyszłych odcinkach się dowiecie. Natomiast tutaj kładziemy sobie takie kanaliki i jak widzicie, jest zrobiona taka kratka. A tutaj, jak widzicie, mamy już kolumienki połączone z tym kamykiem. On się nazywa, żeby was nie zmylić, bo mi się pleciony blok. Pleciony blok z blokiem drewna iglastego łączę i z tych bloków będzie zrobiona właśnie faremka. Idealnie się te bloki łączą. Zobaczcie, jak tutaj wychodzi ładnie to połączenie. Tutaj mamy pleciony blok, a tutaj mamy jeden klocek drewna iglastego. Teraz Wam pokażę, jak zrobić właśnie taką kratkę i jak zrobić właśnie takie coś od początku. I tak, najpierw kładziemy sobie, tutaj mam właśnie fragment niezrobiony, specjalnie ten podporadnik. Najpierw trzeba no najpierw możemy sobie w sumie, najpierw możemy położyć to. Oczywiście trzeba wyłączyć, trochę sobie przybliżę ten bloczek, coś jest oddalony. Możemy sobie wziąć taką ćwiartką fundamentu, to znaczy tego kłaść podłogi, a możemy wiadomo pojedynczym bloczkiem, jak to tam woli. I zobaczcie, jak to teraz się ładnie łączy i robi nam takie fajne połączenie. W ogóle te dwa bloczki, czyli ten właśnie pleciony razem z tym drewna iglastego, idealnie się ze sobą łączą. I już widzicie, mamy taki fajny tunelik. Teraz, żeby móc podłożyć tutaj tą kratkę, to musimy usunąć spod spodu, musimy spod spodu usunąć teren. Zanim jednak usuniemy teren, trzeba położyć prysznic. Oczywiście ten prysznic, jakbyście kładli go później, w późniejszym terminie, coś mi się tu krzywo a nie, dobra, jest, będzie prosto.
Trzeba go położyć, zanim się zrobi kratkę, bo później się już go położyć nie da. I tak samo zanim się będzie budować coś gdzieś indziej dalej, bo inaczej to on po prostu się wam tutaj już nie będzie łatwo go wcisnąć. Sprawdzamy sobie, czy ten prysznic jest równo. No, powiedziałbym, że delikatnie, chociaż tego nie będzie widać. Jest w miarę równo. Ten odpływ na dole. Jakbyśmy go przesunęli bardziej, to ten odpływ na dole byłby jeszcze bardziej zasłonięty, więc jest ok. Jak widzicie, i tak samo kładziecie sobie te prysznice. No i teraz pozostało zrobić kratkę. Kratki nie zrobicie, jeżeli będziecie mieć pod spodem teren, więc pozostaje nam teraz usunąć teren. Teren usuwamy za pomocą, pamiętajcie, bierzemy sobie, wybieramy jakiś teren dowolny, nawet nie musicie mieć żadnego, to też będzie działać. I prawym przyciskiem myszy usuwamy. Tutaj jak widzicie mam już usunięty teren. Jak usuwacie prawym przyciskiem myszy, to wam nie usuwa bloczków, usuwa wam tylko teren. Więc czyścimy sobie tutaj z tego. Nieważne czy głębiej czy nie, bo to i tak po pierwsze nie będzie widać, po drugie ja na przykład będę łączył ten system irygacyjny z moimi kanałami w bazie, więc i tak będę usuwał tam teren pod spodem i tak. Ale nawet jeżeli nie macie kanałów, to wam to w żaden sposób nie będzie przeszkadzać, że nie ma pod spodem niczego, bo nie będzie tego po prostu widać. I teraz bierzemy sobie drewnianą ramę okienną. Przynajmniej tutaj możecie inne oczywiście okna wykorzystać. I zaczynamy układanie naszej kratki. Powiem wam, że ułożenie tej kratki nie jest takie hop siup oczywiste. No i dobrze, i tak się ma zaczynać. Dlatego, że jak widzicie, pierwsze okno kładzie się na dole, a dopiero drugie na nim. I to jest w sumie największy problem, bo inaczej nie ułożycie tej kratki. Wymaga to trochę potem wprawy oczywiście, ale dzięki temu jesteście w stanie zrobić sobie naprawdę świetną krateczkę na jeden bloczek. Łatwiej się układa kratki na dwa bloki, bo kratki na dwa bloki nie powodują... No, zapadł zmrok. Dobra, musimy się iść niestety przespać. Niestety trzeba się zdrzemnąć. Taki peszek, że nam noc, ale ja mam króciutką noc. No, w ramach tego, że buduję sobie, to mam chyba 2 minuty, chyba ten minimalny czas nocy, ale tak czy inaczej, żeby nie czekać <laughs> tutaj 2 minuty, no to trzeba skoczyć się przespać.
No i w ten sposób, trochę to tak jak mówię, wymaga wprawy, żeby się tego nauczyć, ale nie jest to potem już takie trudne znowu. Te drewniane okienka tutaj pasują idealnie, dlatego że no to jest oborka i tutaj mamy wszystko zrobione z drewna, więc będą pasować idealnie. Nawet jak się gdzieś pomylicie i pójdzie wam, powiedzmy, o tutaj za wcześnie to okno, tu jeszcze powinna być jedna kratka. Tutaj prawdopodobnie przez ten klocek przyciąga. Tak, ten klocek przyciągał. No i dobra, i mamy zrobioną kratkę. Teraz wykańczamy ją tutaj klockiem. Ja sobie tam daję od dołu trochę głębiej jakby ten klocek. O. To tam mi nie przeszkadza w niczym. Dlatego, że tak jak mówię, ja tu będę robił jeszcze kanały i to tam gdzieś mi w niczym zupełnie nie przeszkadza. Ja będę to jeszcze oczywiście od spodu poprawiał. No, ale da się tak zrobić. Tylko pamiętajcie, że jak wam się nie chce chwycić klocek na środku, to spróbujcie sobie z boku. I teraz co jeszcze mogę powiedzieć? Jeśli chodzi o kolumny, to zobaczcie tutaj łączenie kolumn razem z tym bloczkiem plecionym, tego bloku drewna iglastego, warto sobie wypuścić łączenie, czyli tak jak na przykład tutaj, gdzie mam te kanały irygacyjne, jak zobaczycie, mam te bloczki drewna iglastego w taki sposób wypuszczone, ale tutaj na narożnikach mam tylko wypuszczone trzy, czyli zobaczcie, tutaj jakby był wcześniej bloczek pleciony, to by to źle wyglądało, bo o, wyglądałoby tak, jakby ta kolumna no nie łączyła się fajnie z tym bloczkiem. Wystarczy, że sobie zrobicie coś takiego i tutaj połączenie zrobicie takie i wtedy robią się takie fajne zakładeczki i to ma wtedy sens i to takie jest wrażenie tutaj, że to jedno do drugiego pasuje, jeżeli chodzi o te kolumny. Natomiast tutaj, jak sobie teraz jeszcze postawimy kolumny, no to tutaj robimy troszkę inną techniką, dlatego że tutaj mamy te kanały irygacyjne, nie?
Ja teraz postawiłem chyba za blisko. Tak, za blisko, bo tu powinna być ta przerwa, więc musimy to usunąć. Ja muszę mieć położony ten słup tutaj. No i mamy. No i to właściwie w tym odcinku tyle. Pamiętajcie po prostu, że jak już macie zaplanowane, jak planujecie sobie budynek, na przykład później tych prysznicy tutaj by się nie dało już wmontować, a dzięki temu mamy takie fajne, naturalne, ten jakby krzywo trochę, ale dobra, ja sobie go za chwilę poprawię. Mamy takie fajne po prostu połączenie. Dzięki temu mamy tutaj nawadnianie. Po pierwsze stąd możecie brać wodę oczywiście do żłoba dla zwierzaków, a po drugie możecie też no, czyścić tak jakby tą oborkę, bo tutaj wiadomo, no stąd będzie lecieć woda i można sobie czyścić te obórki i gdzieś tam mieć po prostu czysto. Oczywiście wszystko w wyobraźni, domyślnie, ale wiadomo, o co chodzi. Może kiedyś w przyszłości też w grze będzie dodana woda, to wtedy będziemy mogli sobie więcej z tym pokombinować, z tą <laughs> w sensie może będzie na przykład z tego lecieć faktycznie woda i może gdzieś tu będzie mi spływać. Nie wiem, jak tam będzie się gra rozwijać, ale tak czy inaczej myślę, że taki projekt takiej właśnie obory warto zacząć właśnie, czy jakiegokolwiek innego budynku, warto zacząć od planowania, co będziecie dawać, czy będziecie dawać między innymi na przykład kratki te kanałowe, czy też nie będziecie robić żadnych kanałów i tak dalej, i tak dalej. Wszystko warto sobie zaplanować od samego początku. Wtedy taki budynek zaczyna nabierać formy i widać, że jest po prostu gdzieś tam dopracowany w szczegółach. I to tyle właściwie w tym odcinku. Oczywiście kolejny odcinek, jak dalej będziemy budować, jakie inne techniki tutaj będę stosował, jak to w ogóle będzie wyglądać. Jeżeli będzie pod tym filmikiem 30 łapek w górę, to taki filmik się pojawi dopiero po tych 30 łapkach w górę, czyli filmik jak uzyska 30 łapek, robię kolejny odcinek. Dzięki za uwagę, do usłyszonka, hejo.